Hmm, to trzeba poprawić.
O, czemu jestem taka zmęczona? O.
Hmm.
Witaj, Iris. Czekaliśmy na ciebie.
Mama? Tata? A! O! Słuchajcie, miałam kolejny sen. Widziałam rodziców, są tutaj, w mieście, w jakimś starym domu.
Iris, to tylko sen.
Ale taki prawdziwy. Idę sprawdzić.
No a nasza impreza? Za chwileczkę przyjdą goście.
O.
To mi nie wygląda na nudy. Szykuje się super impreza. A nawet cały komplet imprez ściśnięty w jedną. To będzie nadzwyczajna, jedyna w swoim rodzaju nie nudna impreza urodzinowa. Mua.
Dlaczego nie postawimy babeczek od razu?
Bo wszystkie słodycze jada się po wytrawnych potrawach, a nie przed nimi. Przeczytałam o tym w jakimś piśmie.
O, ekstra. No to trzeba robić tak, jak każą.
Zgadza się, Amaru. Wszystko gotowe. Hmm. Po prostu nie mogę przestać myśleć o moim śnie. Zdążę tam pójść i zobaczyć ich. Wrócę, zanim ktokolwiek zauważy, że mnie nie ma. Huh? O. Hmm.
Iris! Goście przyszli! Hm? Iris? Poszła się spotkać z rodzicami?
Trzeba się dowiedzieć, gdzie.
To tutaj.
Witaj, Iris. Ktoś będzie chciał z tobą porozmawiać.